Dzisiaj w Muzeum Ziemi Kozielskiej w Kędzierzynie-Koźlu gościliśmy wybitnego historyka, profesora Tomasza Ciesielskiego, związanego z Uniwersytetem Opolskim, dyrektora Instytutu Historii Uniwersytetu Opolskiego, który opowiedział nam dzisiaj wyjątkową historię o dziejach Koźla w czasach nowożytnych. Poznaliśmy wiele postaci i dat, o których na co dzień w narracji historycznej nie mówi się. Profesor zaakcentował bardzo ciekawe materiały pochodzące z archiwów, ikonografię, więc to było wyjątkowe spotkanie. Na to wydarzenie przybyła młodzież z Liceum Pierwszego Ogólnokształcącego i Liceum numer 2 w Kędzierzynie-Koźlu, którzy z dużym zainteresowaniem słuchali wykładu. Myślę, że też nie na co dzień młodzież ma możliwość uczestnictwa w takich wykładach, gdzie tak wybitna postać jak właśnie tutaj mówimy o profesorze Tomaszu Ciesielskim, wykłada właśnie dla młodzieży. Na co dzień związany z uniwersytetem, a dziś mogliśmy mieć właśnie wysłuchać jego wykładu.
Możemy przypuszczać, że to Koźle funkcjonuje już w monarchii wczesnopiastowskiej. Jeżeli rzeczywiście są jakieś ślady wskazujące, że coś mogło zostać zniszczone w trakcie najazdów czeskich, to musiałoby istnieć przed 1036 rokiem, tak na dobrą sprawę. Natomiast no, to poświadczone dokumentowo, to chyba dalej jesteśmy przy tym kasztelanii kozielskiej 1104 rok, ale jak była tu też mowa, może odnosić się to do Starego Koźla. Na pewno miasto istnieje na początku XIII wieku, kiedy dochodzi do lokacji miasta. Przy czym znowuż w przypadku lokacji Koźla nie mamy do czynienia z lokacją na surowym korzeniu, tylko potwierdzeniem przyznania praw miejskich na wzór praw magdeburskich osadzie, która istnieje znacznie wcześniej. Ile no, może rzeczywiście gdzieś przeniesienie nastąpiło w drugiej połowie XI wieku, ale tutaj no, źródła nam nie powiedzą. Badania archeologiczne, no jeżeli pozostaniemy przy tym donżonie, no to też troszeczkę jest późniejszy. Także musimy gdzieś tak oscylować, że nastąpiło to, jeżeli kasztelania znajdowała się w Starym Koźlu i nie została relokowana Ta wzmianka nie chodzi o relokowanej kasztelanii, no to nawet musielibyśmy przesunąć na XII wiek. Ale chyba precyzyjnego datowania się nie uda niestety nigdy ustalić. Historię zamku prawdopodobnie da się spisać, natomiast oczywiście powstanie problem datowania jego powstania, bo rzeczywiście, jak mówię, mogły tu istnieć obiekty fortyfikacyjne na terenie dzisiejszego Koźla i w pobliżu, no to nie było duże miasto, właściwie obok mamy kościół, czyli na pewno to centrum miasta znajdowało się tutaj na przestrzeni tych kilkuset metrów kwadratowych. Czy pierwszy obiekt fortyfikacyjny, siedziba kasztelana, czy jakiegoś innego urzędnika, czy znajdował się na terenie współczesnego zamku, czy nie, tego nie wiemy. Urbarze z XVI wieku dają nam informację, że jest to zamek, który ta budowla, które urbarze opisywały, miała nieco ponad 200 lat, bo tak było to określane, czyli powstała gdzieś pomiędzy 1320 1350, ale oczywiście oni też nie mieli precyzyjnej datacji, tylko tak myśleli. No ale czy na starszym budynku, czy nie, to nie wiemy. Tymi już pierwszymi, bardzo dokładnymi dokumentami dotyczącymi zamku są właśnie te owe urbarze. One chyba częściowo są wydane, tak mi się wydaje. Już teraz nie pamiętam, też są jeszcze jakieś dodatkowe urbarze w Wiedniu, ale trzeba byłoby sprawdzić, czy one nie są powtórzeniem tych wcześniejszych. Czyli w XVI wieku już wiemy, jak zamek wyglądał, jaki był jego stan. Zachowały się informacje dotyczące przebudowy zamku w czasach Georga von Oppersdorff. Wiemy również, że zamek znajdował się w złej kondycji technicznej w 1626, na przełomie 1626-27 roku, to wiemy z listu Miclafa, generalnego komisarza. I potem są takie informacje, co się z tym zamkiem dzieje, co się w nim mieści, kiedy i co wreszcie w końcu w nim się nie mieści, jak popada w ruinę. Co najciekawsze, bardzo często są wzmianki, że zamek nie uległ uszkodzeniu, zniszczeniu w trakcie działań wojennych, ale potupada cały czas w swojej kondycji technicznej. Nie wiem, kiedy ostatecznie został opuszczony zamek, ale jako obiekt mieszkalny na pewno już nie był nim na początku XVII wieku. Takim klasycznym stylem.